Siema, z tej strony Hogaty, a to jest dokładne przedstawienie karty od AVerMedia Live Gamer H D Lite. No i okej, jako że w ostatnim filmiku unboxingowym pokazałem w sumie sam unboxing, no i tak w sumie chciałem zrobić, w takim razie w tym odcinku przedstawię wam dokładnie wygląd tej karty, no i co ona tam posiada oraz konfigurację i jak będzie wyglądać już w trakcie przechwytywania obrazu. Jak widzicie, mamy wejście H D M I wideo i wyjście H D M I, H D M I out i in. To jest wyjście i wejście do wideo. Podłączamy przez kable H D M I. Mamy także wejście i wyjście audio, audio in wejście i audio out wyjście. Podłączamy kablami przez jack jack trzy i pół milimetra. Jak widzicie, tutaj zaraz pod kartą graficzną jest miejsce akuratnie na naszą AVerMedię, którą tutaj sobie podłączymy za chwilę. No i właśnie tak, tak właśnie wygląda karta już AVerMedia Live Gamer H D Lite, która jest już podłączona do naszego komputera. Jeżeli chcecie sobie tutaj przeczy-, przeczytać, to niestety jest to na odwrót, więc radzę sobie zapamiętać, które to jest wyjście, które to jest wejście. No i okej, jak podłączamy, przynajmniej jaka konfiguracja pasowała mi tego podłączenia, bo w instrukcji obsługi jest podawane kilka, jest podawanych kilka przykładów. Tym, który ja zastosowałem, jest podłączenie do naszej karty graficznej, tak? I jak widzicie, możemy tutaj podłączyć sobie do wejścia H D M I na karcie Live Gamer H D Lite. Podłączamy właśnie jeden, jedną końcówkę, jedną końcówkę kabla H D M I, drugą podłączamy do naszej karty graficznej. No i tak jak widzicie, tutaj mamy kabel jack-jack podłączony od wejścia naszej tutaj Live Gamer H D Lite do wejścia audio, wejście H D M I do karty graficznej, no i wyjście H D M I do naszego monitora. Kolejnym krokiem po skonfigurowaniu już tego urządzenia jest ściągnięcie ze strony producenta programu o nazwie ReCentral, dzięki któremu będziemy mogli właśnie przechwytywać obraz e, lub strumieniować go na żywo. W tej chwili na ekranie widzicie moje ustawienia, które zaraz będziecie mogli sprawdzić podczas nagrywania. Okej, siema, z tej strony Hogaty, a to jest test AVerMedia Live Gamer H D Lite. Tak, chcemy sprawdzić, włączyliśmy tutaj B F A cztery, Battlefielda cztery, żeby sprawdzić, jak będzie wyglądało nagrywanie przy użyciu właśnie tej oto karty. Hmm, czy jakieś będą spadki F P S-ów w trakcie gry. Jako że pokazałem wam mniej więcej, jak to podłączyć, żeby działało, zależy też od komputera i waszej konfiguracji, jak to macie tam e, poustawiane wszystko. E, powinno ogólnie działać. Dobra, jak widzicie, na razie nie mam żadnych ścinek i to jest już dobre, bo przy nagrywaniu innym programem, no niestety miałem już ściny. Teraz była jakaś ścinka, ale ona akurat nie była spowodowana tylko i wyłącznie tym, że e, też do tego dochodzą lagi, tak? E, które można mieć przy po prostu um, zwiększonym pingu. Ale okej. Dobra. Trzeba sobie trochę postrzelać. E, wziąłem klasę szturmowca? Nie, technika, okej. Wziąłem klasę technika. Jak widzicie, jest to e, mapa fabryka trzysta jedenaście, jest to duży podbój. No i spróbujemy coś tu ustrzelić. Jeżeli nie ma się ścin w takim B F-ie, no to można grać wtedy, tak? Okej. O fuck. A Q dwanaście, no to może być dobra broń, szczególnie na dwudziestym czwartym poziomie, e, gdzie ja mam dopiero level ósmy. Tam widzicie, jeszcze Gillatisa sobie gra. Mm, wbiłem akurat nie za nim na serwer, więc w porządku. Um, no i okej, zrespimy się tutaj. Myślę, że to będzie odpowiednie miejsce. Dobra. Lecimy do bazy, lecimy do bazy, lecimy do bazy. Ostatnio była ogólnie aktualizacja do B F A cztery, więc e, jak ktoś jeszcze nie widział, co ona zmienia, a teoretycznie dużo, to niech sobie ją pobierze. E, to jest aktualizacja, ma około jeden giga rozmiar, więc e, poprawili w niej chyba e, bugowanie się właśnie ekranu w niektórych miejscach, aczkolwiek jeszcze nie poprawili e, na pewno dźwięku na, w niektórych miejscach, tak w pojeździe. Boże, nie, to jest, to nie jest broń na daleki dystans. Dobra, może przynajmniej nim zachwiało, o fuck. Dobra, wchodzimy na górę, nic się nie dzieje, tak, Jolo. Kurde, zabił nas. Frajer nas widział. Dobra, może jednak weźmiemy inną klasę, bo hmm, jak widzicie, nawet nie ma co tu zabić w tej chwili, bo się bawię w sumie tą klasą. Bardziej sprawdzam, bardziej się skupiam na tym, czy e, jakoś tutaj F P S-y skaczą, ale na razie nie zauważyłem żadnej ścinki, tak, więc jest bardzo dobrze. Jeżeli o to chodzi. O fuck. A K dwanaście, znowu. A K dwanaście kojarzy mi się, ta, ta, aha, ta broń kojarzy mi się z szóstym, szóstym chyba, szóstą misją w kampanii w B F-ie ogólnie. Boże, jak jestem słaby tutaj na tej mapie na dominacji, to głowa mała. Ale mówię, to człowiek w B F-ie musi być skupiony na grze, a nie na e, gadaniu lub na patrzeniu się, e, czy ma spadki F P S-ów. Dobra. Lecimy, ej. Lecimy tutaj na rejonie. A ktoś od nas wchodzi? W takim razie okej.
Był ziomuś. O fuck, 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 no przebiegaj. Dobra. Strzelają. Fuck! Nie wiem, skąd mnie biją tutaj. Nie wiem, gdzie tu się serio ludzie mogą respić. Gdzieś na górze? A jest frajer. Dobra, zabity. A K dwanaście. E, oni ogólnie tutaj chyba czołgiem jeżdżą, tak. No, ko- koleś właśnie wysadził ścianę, za którą się chowałem, więc za długo, długiego życia tu sobie teraz nie przewiduję. Aczkolwiek... Dobra. Tam jest kolejny czołg. Nie, ja się pcham pod te czołgi, widzę. Naprawdę. Sprint to jest to, co mnie powinno ratować, a niestety działa na moją niekorzyść w tej chwili przy takich biegach.
Do wszystkich, cel Foxtrot został zneutralizowany.
Bo jednak na bliski dystans to kto ma broń wyciągniętą w danej chwili, ten wygrywa.
Na zachód od was widzę czołg wroga.
Dobra, widziałem przeciwnika.
Uwaga, cel Foxtrot jest pod naszą kontrolą.
Okej, okej, okej. Lecimy. Ogólnie jak zauważycie, przy e, używaniu AVerMedii do nagrywania jest o tyle fajnie, że właśnie ja oglądając materiał nagrany przy pomocy AVerMedii, no czułem się tak, jakbym grał sam w grę, bo jednak nieczęsto to jest spotykane e, przy używaniu po prostu programów innych. Jedno, co jest jedyny minus, który zauważyłem właśnie w AVerMedii tutaj przy nagrywaniu, to lekki desync audio z gry właśnie z samym obrazem, więc ale to akuratnie to nie jest taki duży minus, bo to się da, to, to da radę bez problemu e, zaraz sobie tutaj naprawić po prostu e, przy, przy renderowaniu, tak, e, materiału wideo, bo przesunąć sobie audio na przykład w lewo czy w prawo e, to nie jest żaden problem. Wystarczy sobie e, jakieś tam utrzymywać po prostu um, od początku i od końca jakieś e, <clears throat> kawałki przy nagrywaniu, tak? Żeby nie nagrywać od razu na żywca i mówić, tylko z lekkimi przerwami. To było na tyle w tym sprawdzaniu awerki. No i okej, widzimy się zaraz. Okej, jeszcze zaproszę Was w tej chwili do wzięcia udziału w konkursie od AVerMedia. Jest to konkurs o nazwie YouTuber Pack Giveaway, w którym możecie wygrać no tutaj różne nagrody. To zależy już od tego i od ilości uczestników, tak, biorących udział w tym konkursie. Zasady ogólnie, zasady i konkurs cały macie rozpisany na stronie, którą będziecie mogli sobie włączyć, klikając link w opisie pod filmem. No i zapraszam Was do wzięcia udziału w tym konkursie.
Pewne. E, mamy tutaj stronkę e, Sandra Cyrus, Boże, ale to jest coś właśnie z tym, e, z YouTube Random Comment Picker, więc wybierzemy sobie tutaj e, randomowy komentarz i zobaczymy, kto zgarnął, kto zgarnął pierwszą podstawową nagrodę, która była gwarantowana, czyli podkładkę od AVerMedii. I muszę sobie wziąć jakiś długopis i zapisać to, żeby później nie zapomnieć. I tak będę patrzył później na nagraniu, ale no wolę sobie zapisać na kartce, na karteluszce. Randomly pick winner. Zobaczymy. Ty, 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 Bogi pięćset sześćdziesiąt pięć wygrał podkładkę. Dobra. Bogi pięćset sześćdziesiąt pięć. Jeżeli to słyszysz, widzisz cokolwiek, daj znać na YouTubie, napisz swoje dane, ja do ciebie jeszcze wyślę prywatną wiadomość związaną właśnie z tym konkursem i po prostu wtedy się dogadamy i ci to wyślę. No i to jest podkładka od AVerMedii, taka duża, fajna, którą sam bym sobie wziął, gdyby nie to, że mam troszeczkę lepszą. No i zobaczymy jeszcze drugą osobę, która zgarnie G T A cztery do, na Steamie oczywiście, z dwoma dodatkami, dokładnie, plus E F L C. Aż sobie to zapisałem na kartce i zobaczymy, kto to będzie. Któż będzie drugą osobą? Szymon Gralak. Okej. Szymon Gralak. Jeden koment. Szymon Gralak. Tak samo. Skontaktuj się ze mną na P W, na YouTubie lub na fanpage'u, który jest podany w opisie pod filmem. I jeżeli <clears throat> się skontaktujesz lub ja się z tobą skontaktuję, to ci to wyślę, po prostu tam się dogadamy. Jeżeli, jeżeli będzie taka sytuacja, że przez siedem dni nikt nie odpowie, po prostu będę próbował pisać, jeżeli nikt nie odpisze albo nie napisze ogólnie na P W właśnie, to y, wtedy będę musiał rozlosować jeszcze raz. Ale myślę, że raczej osoby, które tu pisały, się po to zgłoszą. Więc jest ok.